Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla lwów, dla singli oraz dla osób poszukujących miłości, a także dla osób, które są w relacjach, ale są w takich niesatysfakcjonujących, tak, i, i także poszukują tej e, miłości. Rozkład będę robiła z talii Illuminati. Będzie to rozkład z trzech kart. E, karty oczywiście były tasowane, jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie tutaj mm, energie będą chciały się pokazać dla lwów. Dobrze, może wystarczy. I zaczynamy. Pierwsza karta będzie mówiła o sytuacji obecnej, czyli wychodzimy z dziesięciu denarów. Druga karta będzie mówiła, co zrobić, żeby zbliżyć się właśnie do tej miłości. A trzecia karta, wynik, tak, jak to może wszystko się potoczyć. Królowa Mieczy. Dobrze. Przesuniemy. I tak. Wychodzimy tutaj z dziesiątki denarów, tak? A, czyli rodzi-, rodzina, przyjaciele, system, tak? Czyli z takiego mm, poczucia właśnie bycia częścią systemu, tak? Że, że jest to dla Was, myślę, że bardzo ważne, tak? Te, te powiązania właśnie. Więc taka tutaj pojawia się energia, tak? Myślę, że też osoby tutaj single, które tutaj właśnie może są, o, o, ta sytuacja ich obecna, może o, te, te dziesięć denarów też mówić właśnie też, że pragniecie właśnie takiej, pragniecie założyć rodzinę, pragniecie właśnie mieć dziecko, partnera, tak, partnerkę, że właśnie ten system jest dla Was bardzo, bardzo ważny, tak? Może też oczywiście też mówić, że macie duże wsparcie też właśnie w rodzinie, jeżeli chodzi o przyjaciół też, tak? Że, że Was wspierają w tym, więc tutaj bardzo fajna taka energia się pokazuje. Tak jak mówię tutaj u singli, tak? Natomiast y, Co zrobić, żeby y, przybliżyć się do tej miłości? Mamy tutaj świat, czyli jakiś etap, myślę, że trzeba zakończyć. Są to wielkie arkana, więc też może to będzie wymagało czasu, ale jakiś część życia jakby podsumować i zakończyć, tak? I po prostu przygotować się na otwarcie nowego etapu. Więc tutaj, jeżeli coś jest właśnie do zamknięcia, jakieś też doświadczenia, żeby to wszystko zebrać po prostu i zamknąć, tak? Żeby wejść w nowy etap. Oczywiście będzie to bardzo różnie wyglądało, czy z sukcesem, czy, czy po prostu z mniejszym jakimś tam sukcesem, a większą, a większą, większym doświadczeniem, bagażem, te, bagażem tego doświadczenia, tak? A więc może tutaj różnie wyglądać. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o kartę o przyszłość, mamy Królową Mieczy, czyli też podejmowanie decyzji. No, trochę, trochę takie, trochę, trochę na zimno, tak? Więc tutaj mm, może uważałabym troszeczkę na tą y, królową, tak? Oczywiście to mogą być bardzo dobre decyzje, tak? Jak najbardziej, ale żeby to nie była zgorzkniała ta królowa, tak? Więc tutaj na to zwracajcie uwagę. A więc y, jeżeli właśnie chcecie podjąć na spokojnie y, jakieś decyzje, tak właśnie w związku z tą, z tą relacją, która się może pojawić, to jak najbardziej, ale też, żeby ona nie była zgorzkniała, że jeżeli jest jakiś tutaj etap do zamknięcia, to właśnie zamknijcie, dajcie sobie wejść w nowy ten etap, tak? A jeżeli chodzi o osoby, które już są w relacjach niesatysfakcjonujących, to bym powiedziała, że tak, tutaj właśnie się pokazuje dziesięć denarów, czyli ten system, w którym jesteście, powiązania wszystkie, które są, które są na pewno ważne, tak? To właśnie jaką macie w tej chwili sytuację, te, te powiązania. Myślę, że też tutaj ta energia mówi, że żeby po prostu zamknąć też jakiś tam pewien etap, jak, jak chcecie, tak? Że należy zamknąć, że będzie się właśnie też zamykał. No i tutaj właśnie też podejmowanie decyzji, tak? Takich poważnych, może takich już właśnie też i kończących, tak? Bo to jest królowa, która Też potrafi się od czegoś y, odciąć, tak? Ona nie ma tutaj y, skrupułów. Więc może właśnie osoby, które są w jakichś już relacjach, a chciałyby, no to po prostu może właśnie trzeba zakończyć jakiś etap y, i będzie trzeba się y, po prostu y, odciąć, tak? Od, od tej y, przeszłości, tak? Dobrze, ale jeszcze y, wybiorę jedną kartę do, do tej y, Królowej Mieczy, tak? Jeszcze co tutaj będzie stało przy tej królowej? Co się pojawi dla lwów? Mamy tu jeszcze dziewięć mieczy. E, czyli no, mogą, możecie się martwić, tak? Właśnie jeżeli chodzi o osoby, które są w jakichś relacjach niesatysfakcjonujących, no możecie bać się tych decyzji, takich ostatecznych, e, odcinających, tak? Może tutaj e, pojawiać się jakiś niepokój, nieprzespane noce, no, no może występować taka sytuacja. Natomiast u singli, tak, e, też może to budzić e, niepokój, tak? Może też po prostu możecie się bać właśnie podejmowania tych decyzji, tak? Wagi. Możecie też właśnie bać się też wchodzić w jakieś relacje, tak? Może jesteście bardzo ostrożni. Ja też bym wtedy tutaj uważała, tak? Bo jednak ten umysł podsuwa jakieś niestworzone e, mm, projekcje, tak? I tutaj bym na to y, bardzo uważała. No jeszcze jedną Wam dobiorę, czego tutaj jeszcze się tak y, po prostu boicie, tak? O, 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 co Was tak bardzo martwi i blokuje też, myślę, tutaj. Osiem, osiem buław. No, coś, coś już się zadziało, tak? Więc tutaj e, coś się tutaj dzieje, tak? Coś jest na rzeczy, coś do Was się po prostu y, zbliża. E, więc myślę, że dobrze, że, podejm- że podejmujecie może te y, decyzje, tak? Na chłodno, bez tych emocji, ale pamiętajcie, żeby, żeby ta królowa nie była taka zgorzkniała, tak? To jest po pierwsze. Po drugie, nie zamartwiajcie się na zapas, tak?
Tak jak osoby w tych niesatysfakcjonujących relacjach, jak single. I po prostu no, coś do Was tutaj, coś, coś już leci do Was, coś jest w powietrzu, tak? Więc może właśnie, jeżeli chodzi o singli, może kogoś właśnie spotkacie fajnego. Coś tutaj, coś się może zmieni, tak? Pojawi ktoś. A jeżeli chodzi właśnie o te osoby, które są w tych już relacjach, tak? No to też, też może tutaj mogą jakieś informacje dodatkowe tutaj przyjść, tak? A też, też może się tutaj u Was sporo też zadziać, tak? A więc już nie będę więcej kart tutaj dobierała. Tak jak mówię, myślę, że system jest dla Was bardzo ważny. To, jakie Wy macie miejsce w tym systemie, to jakbyście chcieli, żeby wyglądał Wasz system. Zamykajcie etap już ten, który w tej chwili, w którym jesteście, tak? Bo, bo trzeba, myślę, że tutaj, jeżeli chcecie właśnie wejść w kolejny, tak, to po prostu dobrze zamknąć ten etap. I tak jak mówię, jeżeli decyzje będziecie podejmować jak najbardziej, ale żeby, żeby ta królowa nie była taka zgorzkniała, tak? Nie, nie martwcie się na zapas, już coś tutaj w powietrzu się zadziało, już coś leci do Was, więc przygotujcie się na jakieś y, zmiany. Tak wygląda czytanie dla lwów, czytanie miłosne. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!